Poznaj nową definicję przestrzeni i funkcjonalności. Oto Toyota Proace Max. Samochód stworzony z myślą o biznesie oraz podróży. Zaprojektowany z dbałością o szczegóły, łączy nowoczesny design, wszechstronność i zaawansowaną technologię. Jego nowoczesny wygląd przyciąga wzrok. Mocne linie nadwozia, elegancka kratka wlotu powietrza oraz charakterystyczna światła LED nadają mu wyjątkowego charakteru. Wejdź do środka i zobacz, jak Proace Max definiuje komfort i funkcjonalność. To przestrzeń dostosowana do Twoich potrzeb. Kabina oferuje nowoczesne technologie, intuicyjny system multimedialny z ekranem dotykowym 10-calowym i integracją z Apple CarPlay oraz Android Auto. Wysokiej jakości materiały, ergonomiczne fotele i liczne schowki sprawiają, że każda podróż staje się przyjemnością. To, co wyróżnia Proace Max, to przede wszystkim imponująca przestrzeń ładunkowa, sięgająca aż 17 metrów sześciennych oraz możliwość przewożenia ładunków o długości 4 metrów. Dzięki przemyślanej konstrukcji, niski próg załadunkowy i szerokie otwierane drzwi sprawiają, że ładunek jest prostszy niż kiedykolwiek. Opcjonalne przesuwane drzwi boczne pozwalają na szeroki dostęp do przestrzeni ładunkowej z obu stron lub tylko z prawej. Proace Max oferuje szeroką gamę napędów, które możesz dopasować do swoich potrzeb. Do wyboru masz wysoko wydajne silniki diesla o pojemności 2,2 litra i mocy od 120 do 180 koni mechanicznych wraz z manualną skrzynią biegów lub automatem, który posiada 8 biegów. Doskonała elastyczność i oszczędność paliwa to cechy, które pokochasz w codziennej eksploatacji. A jeśli myślisz o przyszłości, dostępny jest również model Proace Electric Max. Pojazd w pełni elektryczny, dostępny dla osób ceniących ekologię oraz niskie koszty użytkowania. Toyota Proace Max dba również o Twoje bezpieczeństwo. Dzięki zaawansowanym systemom wspomagającym, takich jak Toyota Safety Sense, asystent pasa ruchu oraz rozpoznawanie znaków drogowych, jak również kamerze cofania i czujnikami parkowania, wjedziesz w każde miejsce. System monitorowania martwego pola, który zwiększa Twoją pewność na drodze. Bez względu na warunki możesz liczyć też w pełni na wsparcie technologii, które pomogą Ci w bezpiecznym dotarciu do celu. Toyota Proace Max to nie tylko samochód, to Twoje niezastąpione narzędzie do pracy, idealny towarzysz podróży i świadomy wybór przyszłości. Jego wszechstronność, przestronność i innowacje sprawią, że wyprzedza konkurencję w swojej klasie. W tym miejscu nie sposób nie wspomnieć o naszej wyjątkowej gwarancji 3 lat lub miliona kilometrów, jak również gwarancja Pro, która zawarta jest w cenie auta, a klient otrzymuje bezpieczeństwo wraz ze spokojem oraz profesjonalną obsługę autoryzowanego serwisu naprawczego poprzez doświadczony zespół Toyoty. Jesteśmy obecnie w stanie zaproponowania promocyjnego leasingu poprzez Toyota Bank, gdzie możemy uzyskać niewielkie oprocentowanie, nawet 102,8%. Zapraszam do salonu Toyota Professional DAKAR, Toyota Rzeszów, gdzie sam będziesz w stanie zapoznać się z tym pojazdem, przekonać się o jego możliwościach, umówić się na jazdę testową. Dziękuję i zapraszam.